Siema, siema, tutaj Torii, to już dzisiaj o godzinie szesnastej trzydzieści właśnie na tym kanale Torii odpalamy przedłużanego live'a po długiej przerwie, dawno nie było takich live'ów. Zapraszam was wszystkich, napiszcie w komentarzu, czy będziecie. No i jestem ciekawy, jak długo dzisiaj tego live'a przedłużymy, do której będę siedział. Mam na niego przygotowanych dla was wiele niespodzianek, ale o tym dowiecie się na live'ie, a my zaczynamy ten filmik od konkursu na nowe hiperdoładowanie. Możecie sobie wybrać, jaką nową hiperkę chcecie z tych czterech, które właśnie wbiły, no i napiszcie w komentarzu, do kogo wybieracie. Później, gdy to zrobicie, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, żeby wziąć udział, no i subskrybujcie kanał Torii i Torii dwa. Ale trzeba robić wszystkie te rzeczy, co powiedziałem, bo jest dużo osób, które biorą udziały, a tego nie robią i przez to nawet jak ich wylosuję, no to nie mają szans wygrać. Nie zapomnijcie też o wpisaniu kodziku Torii w sklepie, będę wam bardzo wdzięczny, a już jutro pokażę każdą osobę, która coś z moim kodem Torii kupiła w ostatnim czasie w sklepie, więc polecam, podsyłajcie na tego maila nagrania lub screena, jak coś z moim kodem kupujecie i będziecie pozdrawiani. Ale dobra, w dzisiejszym odcinku między innymi zajmiemy się ciekawym tematem odnośnie nowego zadymiarza, który już się zbliża. No, powiem wam, że jak ktoś jest fanem ultra legendarnych postaci, w sumie na razie mamy tylko jedną, ale ultra legendarnej rzadkości, no to na pewno będzie zadowolony. Wysłuchajcie tego odcinka do końca, bo mam też wiele innych ciekawych newsów, nie możecie nic przegapić i już lecimy do pierwszego właśnie newsa. No i właśnie dotyczy on tych hiperdoładowań, o których tak przed chwilą wam mówiłem. J-Junk dostał hiperkę, która jest naprawdę całkiem niezła. No, oprócz tego mamy hiperkę do Mipla, tak, ona też jest. Do tego dostał Lary i Lori i proszę państwa Juju. No i ja oczywiście wszystkie te hiperki kupię, bo zobaczcie, ile mam monet. No czekam, jak będą dostępne za monety, no i wszystkie je będę od razu kupował. E, tylko myślę, która jest najfajniejsza. Chyba tą do J-Junga najbardziej bym chciał. czterdziesty trzeci sezon karnetu trwa już na dobre. No i za dwadzieścia trzy dni rozpocznie się nowy. Z tym, że my nie wiemy, jaki to będzie karnet. Nie mamy pojęcia, bo on dopiero będzie pokazany w nowym Brawl Talku, e, który będzie pod koniec tego miesiąca. I właśnie teraz się zatrzymajmy przy karnetach zadymiarskich i przy nowych sezonach. Łącznie, jak na swoim Twitterze pokazuje ziomek Anoxite, e, mieliśmy już dziesięć różnych sezonów w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym. Zaczęliśmy od sezonu Star Force, oprócz tego później było Good Random z tymi skinami do Melodii, następnie Dark Sands, kurde, to już było tak dawno, pamiętam, jak on dopiero co wchodził. E, później ten sezon Super Brawl z takimi bohaterami, zadymiarzami, e, następnie Battle for Katana Kingdom, czyli tutaj event Sushi, kojarzycie. E, później mieliśmy Crash the Kenji z tymi skinami mecha głównie. Kolejne sezony, które były, no to Legends of the Underworld, następnie Knights of the Star Table, ten tutaj z tymi skinami, no i takie już dosyć niedawne, czyli Subway Surf, no i teraz Brawloween, ten z krukiem. To oznacza, że w tym roku będziemy mieli jeszcze dwa ostatnie sezony karnetów, jeden tutaj, drugi tutaj. No i pytanie, jak myślicie, co to za sezony będą, z czym one mogą być związane? Bardzo możliwe, że jeden z nich będzie świąteczny lub po prostu zimowy, no bo wiecie, taki okres właśnie nam się zbliża.
Em, No i to jest bardzo, bardzo możliwe, no ale wtedy zostaje jeszcze jakiś jeden sezon, którego nie znamy i nie wiemy, z czym będzie związany. No, zapowiada się grubo. Swoją drogą napiszcie w komentarzu, jaki sezon był waszym ulubionym na razie w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ja mimo wszystko chyba wybrałbym Brawloween, czyli ten najświeższy, on mi się najbardziej podoba. A zanim przejdziemy do informacji o nowym ultralegendarnym zadymiarzu, e, no to przejdźmy sobie na Twittera Candy'ego. Wiecie, że on wrzuca naprawdę mocne posty i on tutaj wspomniał o bardzo ciekawym newsie. Jak się okazuje, to już jest potwierdzone info, Juju będzie miał partnera, czyli no po prostu ktoś nowy dołączy do trio Juju, jeśli chodzi o trójki zadymiarzy, i najprawdopodobniej będzie to już w kolejnym Brawl Talku. I będzie to jakaś dziewczyna zadymiarz, to jest pewne, więc jedna z nowych postaci będzie właśnie taka trochę w stylu Juju. E, no, może będzie miała też jakąś lalkę voodoo, kto wie. E, na pewno będzie do niej pasować i dołączy do jej tria. Ale dowiedzieliśmy się też jeszcze innej ciekawej rzeczy od twórców Brawl Stars. Na pewno dobrze wiecie, że trio Finksa pochodzi z Egiptu, a trio tutaj, jeśli chodzi o Kenjiego, jeśli chodzi o Kazę, pochodzi z Japonii. Właśnie twórcy powiedzieli, że wkrótce, nie wiemy dokładnie kiedy, wprowadzą nowe trio do tej grupy, czyli jakieś trio, które będzie wiązać się z historią starożytną danego państwa. Mamy już Egipt, mamy już starożytną Japonię, to co wam przed chwilą mówiłem, więc pytanie, jakie kolejne mini trio dołączy, jeśli chodzi o jakieś starożytne kraje, może Grecja? No kto wie, to by było fajne. Już przechodzimy do tytułowego tematu tego odcinka, ale przed tym, jak wiecie, wczoraj skończyło się L C Q, e, czyli turniej esportowy, gdzie ostatnie drużyny dostały złote bilety i awansowały na finały światowe. Tak naprawdę to już przedwczoraj, jak to oglądacie, było. I wszyscy ludzie, którzy pojawili się na tym turnieju osobiście w Brazylii, oprócz tego bardzo rzadkiego pina, którego mogli zgarnąć, którego my niestety dalej nie mamy, otrzymywali też gadżety w prawdziwym życiu, jakieś prezenty i niespodzianki. Patrzcie na tego screena, a bardziej po prostu na zdjęcie, które ktoś, kto był na tym turnieju, zrobił. Tutaj są wszystkie gadżety, które dostał. Między innymi jest tam maska miny, e, którą można sobie nałożyć, i oficjalna czapka. Co więcej, jest jakiś taki specjalny worek Brawl Starsowy, mnóstwo przypinek z zadymiarzami, nawet ze Spike'iem, e, dużo naklejek różnych, e, nawet tam naklejki miny i tak dalej. Zobaczcie, jakiś katalog specjalny, czy to kolorowanka, nie wiem co to jest. E, no i tam są jeszcze jakieś saszetki z kartami, ale to akurat nie wiem, czy to jest z Brawl Stars, więc naprawdę dużo rzeczy się dostawało. Kurczę, no szkoda, że mnie nie było na tym turnieju, bo też bym chciał takie zgarnąć, ale na pewno na finałach światowych, na których już się pojawię, e, które będą pod koniec listopada, też takie gadżety dostanę i może część z nich porozdaję wam, więc polecam tym bardziej subować mój kanał, żeby tego nie przegapić. Kolejna ważna rzecz, którą dowiedzieliśmy się od twórców Brawl Stars, jest taka, że zbliżamy się do stu nowych zadymiarzy. Aktualnie razem z Zigim mamy aż dziewięćdziesięciu sześciu brawlerów już, a setny zadymiarz, który wyjdzie, będzie gdzieś za dwa update'y, nie w tym, co będzie teraz, tylko w kolejnym. Twórcy wspomnieli, że będzie to wyjątkowy brawler, bardzo silny brawler. No chcą zrobić coś niesamowitego właśnie z okazji, że będzie to ten setny zadymiarz. I teraz powiem wam trzy najmocniejsze teorie, I myślę, że któraś z nich jest prawdziwa. One powiedzą nam troszkę więcej na temat właśnie tego setnego wyjątkowego zadymiarza. Wbijamy sobie na Twittera ziomka Maxito. No i zobaczcie, co on wykminił. Mamy tutaj mapkę Star Parku i jest też zaznaczone pewne miejsce. Zapamiętajcie, tą górę, to jest najwyższy punkt Star Parku. Maxito napisał taką szybką teorię, że setnym awanturnikiem będzie dyrektor generalny Star Parku lub ktoś z dużą władzą w parku Star. Na pewno będzie to w najwyższej części parku, że ten zadymiarz, który wyjdzie, będzie zamieszkiwał właśnie tutaj, jako setny brawler i będzie on wyjątkowy i będzie miał władzę nad całym Star Parkiem. Mi do głowy przychodzi ten oto koncept takiej gwiazdki, e, która właśnie już pojawiała się podczas tych specjalnych kamer C C T V, e, gdy mieliśmy tajemnicę Star Parku, lub może będzie to coś związanego z tym strasznym inwestorem, którego na pewno dobrze kojarzycie. No, zapowiada się naprawdę ciekawie i ta teoria mi się podoba. Następnie ziomek Gang, tutaj macie screena, e, udostępnił bardzo stary post twórców Brawl Stars z listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie wrzucili, tak, twórcy Brawl Stars na swojego oficjalnego Twittera, e, takie zdjęcie jakiegoś dziwnego zadymiarza, który jest połączeniem wielu różnych brawlerów. Jako że ten setny zadymiarz ma być wyjątkowy, to może właśnie ten brawler kiedyś stworzony przez twórców Brawl Stars, który do dzisiaj nie wszedł do gry, e, właśnie miałby wbić. On ma tu połączenie Nity, połączenie Tary jako karty, połączenie Poco jako jego gitarkę, jeszcze wielu innych zadymiarzy. I to by było coś. Myślę, że też ciekawa teoria. Ale taka najbardziej prawdopodobna teoria, która myślę, że no ma bardzo ogromne e, szanse na to, że się wydarzy, jest po prostu taka, e, że ten setny zadymiarz to będzie nowy ultra legendarny brawler z tej rzadkości, bo aktualnie mamy tylko Kazę. E, no a tak się składa, że ultra legendarni zadymiarze mają wchodzić jedni na rok. E, no więc w tym roku dwa tysiące dwadzieścia pięć już mieliśmy, ale setny zadymiarz będzie wychodził na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc to już byłby nowy rok. No i to by się zgadzało, że akurat mógłby wejść nowy ultra legendarny zadymiarz. Jak widzicie, to wszystko się łączy i myślę, że nie jest to przypadek, więc moim zdaniem są ogromne szanse i no nie zdziwię się, jak setnym brawlerem będzie jakiś przepotężny nowy ultra legendarny brawler, no bo w końcu to jest najlepsza rzadkość, więc myślę, że brawler numer sto musiałby być właśnie z niej. Napiszcie, którą teorię wy wybieracie i co o nich sądzicie. A to jeszcze nie koniec tego odcineczka, bo jak się okazuje, ku naszemu zaskoczeniu, e, pierwsze bossy, które już były dawno temu, wracają i będziemy mogli zagrać w nie drugi raz e, podczas tego eventu halloweenowego. No i już dzisiaj startuje Kruk doktor Plagi, ale mi został jeszcze ostatni niewykonalny level na Kenji Kizu, więc może szybko go zagram i zobaczymy, czy ten najmocniejszy level uda mi się wygrać. Na ten tryb wezmę chyba jajko Pam, to myślę, że jest świetny wybór. Nie wiem, no będę grał z randomami, więc boję się, że to przegram, ale może akurat jacyś ogarnięci się trafią. Mamy Bibi i Colta. No Bibi chyba tak średnio tu pasuje, ale dobra, nieważne. Swoją drogą wszystkie bossy były już w Brawl Stars dostępne i z każdym bossem mogliście się mierzyć, więc no chciałbym się was zapytać, który według was był najcięższy. No bo skoro już na każdego graliście, no to myślę, że możecie to łatwo ocenić. Dajcie znać, piszcie w komentarzu, jestem ciekawy, kogo wybierzecie. Ja wam powiem, że ten boss Kenjiego według mnie chyba się okazał najcięższy, nie spodziewałem się, ale nie dość, że te małe robociki, które on tworzy, są dosyć mocne i strasznie wkurzają, no to te jeszcze jego ognie zielone tak naprawdę wszędzie latają i nie da się przed nimi uchronić, bo one przechodzą przez ścianki.
Więc jest to strasznie ciężkie i tym bardziej dlatego boję się, że możemy tego bossa na maksymalnym levelu nie pokonać. Patrzcie, jakie on wielkie roboty tworzy. Kurde, no nie jest łatwo, e, ale Pamka tu będzie spoko, bo cały czas się będę leczył i leczył też moich kumpli, e, którzy tutaj ze mną są w drużynie, więc może jakoś uda się to wygrać. Na razie mamy już siedemdziesiąt pięć procent. Niestety mój członek drużyny już dednął. To jest właśnie świetna gra z randomami. Drugi też, no pięknie panowie, pięknie. O matko, ten robot jest naprawdę tutaj groźny. O, boję się, że ja zaraz też dednę, no ale co ja mam zrobić samemu? Jeszcze te wszystkie mini robociki się na mnie rzucają. Dobra, wrócił na szczęście jakiś typ, a ja to przeżyłem. Let's go, czternaście H P. Nie no, ja tak szczerze wam powiem, że nie ma szans, że my to wygramy. Moi teammateci są tak słabi. Ja najwyższy damage tutaj chyba robię na Pamce. Oni mają Colta i Bibi, ale zobaczycie, ja będę miał największy damage i sam jeszcze jako jedyny nie dedłem w ogóle. Niestety znowu dwóch moich teammateów dedło. Goni mnie wielki robot i wszędzie lecą jakieś strzały zielone, więc to chyba już jest nasz koniec. Jak ja to przeżyję, to to będzie hit. O, tysiąc H P, no... Czemu grałem z takimi nubami? zero trzy, zero cztery. Ach, idź pan. W tym odcinku to już na tyle. Widzimy się dzisiaj na live'iku. Do zobaczonka. Piona!